Dzień dobry, Vlogmas, dzień drugi. Chłodno się już robi, moje misiaczki. Powiem Wam, że coraz tak, no, zaczynam odczuwać grudzień. A lecę, słuchajcie, do natury, do Pepco i wracam. Szukam małych prezentów mikołajkowych dla najbliższych. A poza tym muszę trochę dziwnych rzeczy kupić, typu mop. Dziwnych, no nie dziwnych, no ale takich, ustalmy, nie instagramowych. A oprócz tego będę szukała tego mojego podkładu Catrice, może gdzieś go trafię, bo on mi mega szybko schodzi, to jest po pierwsze, a po drugie jednak nie znalazłam nic, zupełnie nic, co by było chociaż odrobinę podobne do jego formule. No, jeżeli chodzi o prezenty mikołajkowe, to tak, dla mamy zamówiłam torbę. A torbę zamówiłam u Kasi, tak to czuję, z Instagrama. Robi przefajne torby ręcznie, więc polecam zajrzeć i może coś dla siebie znajdziecie. Oczywiście jak torby dojdą, bo zamówiłam dwie, jedna dla mnie, druga dla mamy, to pokażę. Ceny bardzo przystępne. A myślę, że fajny pomysł na prezent gwiazdkowy. Jezu, jak zimno, słuchajcie, jestem w sukience cienkiej i marznę. Bardzo. Trzeba chyba już myśleć o trochę cieplejszych ciuchach. No dobra, zmierzam ku naturze. Pierdolnik, ale dlatego, że robię porządek w kosmetykach. A pokazuję, co kupiłam, to nie kupiłam, to jest resztka, ale udało mi się dorwać. Jej, bardzo się cieszę. Tu idą pędzle do prania, tu kupiłam gąbeczkę do makijażu. Om, niom. Super. Kupiłam do demakijażu z marki Glow trzy właciki wielorazowe w końcu, więc może będę używać, będę sprawdzać. Dam znać, jak się u mnie to sprawdziło rozwiązanie. Myślę, że będzie fajnie. Tu kupiłam prezent mikołajkowy dla mojej Karoliny. I trochę kosmetyków, jakichś takich pierdółek typu to nie. To kupiłam. Cień, tusz, kredkę do ust. O, ja znowu kupiłam to, co nie chciałam, pamiętacie? Ja już wam kiedyś pokazywałam. To jest z Catrice ten pędzel z takimi trzema dziubaskami na końcu. I on bardzo źle dawał kolor. Aj, aj, aj. Nie zauważyłam tego. No nic, trudno. Rozczarowanie. <clears throat> Co jeszcze? Krem łagodzący na noc z Botaniki.
I krem do depilacji twarzy. Wąsiki i podbródek. W pewnym wieku już trzeba. To znaczy inaczej, nie trzeba, ale w pewnym... Inaczej, jeszcze źle. Źle się wypowiadałam. Jeżeli się czujemy ok z owłosieniem, to nigdy nie trzeba w żadnym wieku. Aczkolwiek ja czuję się ok, gdy zadziałam coś na twarzy. Okej, moi drodzy, jadę zaraz odebrać paczkę mojego brata, paczkę świąteczną od pracodawcy. Pomimo że praktycznie w tym roku był 2 miesiące tylko w pracy, może i to nie, to i tak dalej jest pracownikiem, otrzymuję benefity na święta i pokażę Wam, chyba pokażę. Skonsultuję to z Krzyśkiem, czy wolno mi, czy nie, co dostają pracownicy Biedronki z okazji Bożego Narodzenia. W międzyczasie rzęsy kupione. Lecę do auta. No i właśnie dotarło do mnie, że dupa, a nie będzie to kalendarz prezentowy. Prezent w sensie mikołajkowy dla Karoliny, ponieważ o, nie fajnie, tutaj jest nalepiona w środku cena i nie wiem, jak jej się pozbyć. No i chyba trochę tak nieładnie dawać ceną, więc kalendarz zostanie u mnie, a ja kupię taki, który nie będzie tej ceny na sobie miał. To znaczy nie będzie taki sam. Będzie musiała Karolina przeżyć, aczkolwiek uważam, że ten wygląda bardzo, bardzo atrakcyjnie, fajnie. Albo coś z nadmorza może Karolinie przywiozę. No zobaczymy.
W domu zamrożę i sobie jakieś sosy z niej zrobię. Albo ususzę, zobaczę.
No dobrze, słuchajcie, misiaczki, z racji, że Mikołajki to jest ten czas, w którym prezenty mają być symboliczne i nieduże, pokazuję Wam, co kupuję chłopakom, czyli Krzyśkowi i Kubie. Jest to Carolina Reaper, ta najostrzejsza papryka, która jest w tej chwili dostępna w Polsce. A niech mają, ale powiem Wam, że wygląda tak groźnie, że ło. Co Krzysztof z tego zrobi, nie wiem. Co Kuba z tego zrobi? Ciekawa jestem, czy będzie miał odwagę spróbować. Sprawdzimy. Kiedyś chciał spróbować, więc będzie miał okazję. Już się... Co nie zrobi? Już nie będzie mógł powiedzieć, że mu nie kupiłam, więc kupuję. Elo, elo. No, to jest tak, jak człowiek chce kręcić vlogmas, a tutaj zaczyna na całym budynku brakować światła. Na osiedlu widzę, że też. Ciemnica totalna. Ja w trakcie sprzątania i ogarniania widzicie, że jestem zaczerwieniona, że hej, zmachałam się. Próbuję dosprzątać.
No ale co zrobić? Byłam na klatce sprawdzić, czy jest światło. Nie ma, nie ma, nie ma. U wszystkich nie ma. Na budynku dalej nie ma światła, a w trakcie sprzątania tu miałam zacząć ogarniać. No i ciemnica, słuchajcie. Nie wiem, czy dzisiejszy vlogmas dokończy się, czy nie. Czekamy, czekamy. Jest godzina 21. No i cóż zrobić? Nic nie zrobimy. Przy świeczkach. Prąd wrócił na budynek przed północą, parę minut, dosłownie za 10 12. Zatem tego vlogmasa będziemy kończyć niestety w takiej bardzo, bardzo krótkiej formie. Musicie mi to wytłumaczyć, boże, nie wytłumaczyć, a wybaczyć. Widzicie, siła wyższa. Nie będę ukrywała, że również i bateria w telefonie mi w pewnym momencie siadła zupełnie, więc nawet jeżeli chciałabym do Was pogadać wtedy, a jakoś troszkę bardziej ambitnie przy świeczkach, opowiedzieć o czymś z kubkiem herbaty, to niestety nie dało rady. Ale ten dzień nauczył mnie jednego, jak bardzo ważne jest w przypadku, gdy mamy osobę, która jest zależna od prądu, jego akcesoria ułatwiające życie, jak to ważne jest, żeby się zabezpieczyć na takie okoliczności, a zabezpieczyć się da. Są agregaty prądotwórcze, one są oczywiście duże, niefajne, ale chyba trzeba mieć taki w domu. No nic, tym razem się dobrze skończyło bez problemów. A tutaj już nas do zobaczenia i na podziękowanie za dzisiejsze oglądanie Vlogmasa. Dzień drugi. Dzięki, zostawcie serduszko w komentarzu. Buziam, pa!